Cześć, ja nazywam się Aleksandra Ruczaj i przygotowałam dla Ciebie serię porad dotyczącą domowej pielęgnacji skóry wiosną. Przedstawię Ci krok po kroku wiele różnych zabiegów, które będziesz mógł bądź będziesz mogła wykonać w zaciszu swojego domu. Podpowiem również, czego potrzebuje Twoja skóra po okresie zimowym. Więc jeżeli masz teraz znacznie więcej czasu, zapraszam do oglądania moich wideo. Zachęcam do subskrypcji, aby nic tak naprawdę Tobie nie przeminęło. Jeżeli masz do mnie jakieś pytania, bądź jeżeli potrzebujesz porady indywidualnej, pod tym filmikiem w opisie tego wideo znajduje się kontakt do mnie. Zapraszam serdecznie. Moment przejścia z zimy na wiosnę jest wyjątkowy dla naszej skóry. Wraz z wiosną wszystko budzi się do życia, także nasza skóra będzie budziła się, będzie bardziej aktywna. Okres zimowy był dla niej okresem spoczynku, natomiast wraz z wiosną możecie zaobserwować znaczną aktywność gruczołów łojowych, gruczołów potowych. Co w konsekwencji tego będzie? Będziemy mogli obserwować, że nasza skóra będzie bardziej błyszcząca, nasze włosy będą częściej oraz mocniej się przetłuszczać. Mogą pojawić się niedoskonałości, może pojawić się trądzik, również może występować nadmierne przesuszenie skóry, a także skóra może być bardziej reaktywna, ze względu na to, że jest to okres dla alergików bardzo uciążliwy, tak? I osoby ze skórą wrażliwą, ze skórą alergiczną mogą również to mocniej odczuć. Jeżeli chodzi o pielęgnację, to pielęgnacja na okres wiosenny musi być wyjątkowa i musi być specjalna na wiosnę. Powiemy sobie teraz troszkę o tym. Więc tak, zarówno skóra młoda, jak i zarówno skóra dojrzała potrzebuje szczególnej pielęgnacji wiosną. Co taka skóra będzie potrzebować? Na pewno na okres wiosenny musimy wdrożyć produkty, które będą zawierały takie witaminy jak witaminę A, witaminę E, witaminę C, a także pantenol, który ma właściwości łagodzące. Skóra potrzebuje składników, które będą ją regenerować. Dodatkowo potrzebne są składniki, które będą mocno nawilżać, a także uelastyczniać skórę. Potrzebujemy również składników, które będą regulować procesy keratynizacji naskórka. Dodatkowo bardzo ważne są produkty, które w swoim składzie będą zawierały takie substancje, które będą chroniły naszą skórę przed tym, aby nie tworzyły się różne szkodliwe substancje. Jeżeli jesteś ciekawy, jakie są to produkty, to w moich wcześniejszych filmikach dotyczących zabiegu, gdzie robię właśnie zabieg, który regeneruje skórę, gdzie ten efekt jest bardzo taki szybki, a także jeden z moich filmików dotyczący zahamowania procesu starzenia. Zapraszam Cię do obejrzenia ich. Tam dużo mówię na temat właśnie składników, które chronią naszą skórę, aby nie tworzyły się w niej szkodliwe związki. Dobra, jakie to tak naprawdę są składniki, które my potrzebujemy wdrożyć do wiosennej pielęgnacji? A więc tak, na pewno warto zadbać o produkty, które w swoim składzie będą zawierać kolagen natywny oraz elastynę. Kolagen jest to białko oraz elastyna są to białka młodości, są to najważniejsze białka dla skóry, a kolagen natywny jest białkiem, które jest w stanie pobudzać procesy odnowy, tak, czyli będzie regenerować skórę, będzie stymulował nasz własny organizm, tak, naszą skórę do tego, aby produkowała ona swój własny kolagen. Więc tak naprawdę stosowanie produktów z kolagenem natywnym oraz z elastyną będzie powodowało, że nasza skóra będzie piękna, zdrowa, będzie ona odpowiednio wygładzona, uelastyczniona, jędrna i będzie wyglądała naprawdę pięknie. Jeżeli jesteśmy już przy kolagenie, również produkty, które zawierają kwas hialuronowy. Kwas hialuronowy, on ma silne wiązanie wody. Tutaj, jeżeli brakuje kwasu hialuronowego, jego poziom spada, to również włókna kolagenowe, tak one są słabsze, są gorszej jakości, więc tutaj potrzebujemy produktów, tak, żeby zarówno właśnie zadbać o kolagen, o kwas hialuronowy, dzięki czemu tutaj te procesy odnowy i skóra będzie na pewno wyglądała promiennie i pięknie. Ok, potrzebujemy również takich składników w produktach do pielęgnacji, jakimi są proteiny jedwabiu. One nie dość, że kosmetyki, które je zawierają, to mają takie działanie, że te składniki aktywne, substancje tak lepiej przylegają do skóry, przez to są lepiej wykorzystane, ale również tutaj silne działanie nawilżające, silne działanie kojące i na pewno będą takie produkty odpowiednie dla osób ze skórą wrażliwą. Ok, co jeszcze? Skóra na pewno potrzebuje odżywienia i tutaj świetnie sprawdzą się algi. Tutaj to jest bomba mikro i makro związków, więc na pewno produkty z algami. Co jeszcze? Potrzebujemy w tym czasie również składników silnie nawilżających i tutaj proponuję na przykład Szałwię muszkatałową, tak? Będzie taki długotrwały efekt nawilżający. Ok, skóra w okresie wiosennym, skóra wrażliwa, alergiczna. Na pewno sprzydadzą się produkty z alantoiną, która ma działanie niezwykle łagodzące, ale także różne ekstrakty roślinne, aloes, tutaj też jest ten wpływ łagodzenia, ale tak jak najbardziej też odżywienia. No i tak jak powiedziałam na początku, tak, skóra na wiosnę, tutaj skóra, gdzie gruczoły łojowe będą bardziej reaktywne, no to tutaj na pewno sprzydadzą się takie składniki, które mają właśnie właściwości tonizujące, odświeżające i tutaj na przykład produkty z trawą jak najbardziej cytrynową będą fajne. Ok. W kolejnych filmikach pokażę Ci, jakie ja produkty stosuję, które właśnie mają takie składniki, które w taki sposób działają na skórę, więc pokażę Ci różne zabiegi, które warto wykonać w zaciszu swojego domu, tak, które przyniosą bardzo fajne efekty. Również pokażę Ci, z jakich produktów ja korzystam. A więc zapraszam do oglądania, zapraszam do subskrypcji. Jeżeli masz jakiekolwiek do mnie pytania, w opisie pod tym filmikiem znajduje się link z kontaktem do mnie. Zapraszam serdecznie i dzięki i do zobaczenia.